No i jesteśmy z powrotem. Kolejna runda. Co to jest? To nie jest taka maszynka do liczenia podatków, co mieli kiedyś ci... Jak oni się nazywają? Jak się nazywają ci, co liczą pieniądze?
Księgowi.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> No. Czas bez kamerki, bo nie chcemy śliniaków oglądać.
Co?
Czat nie chce śliniaków oglądać.
Jakich świniaków?
Wbicia.
Babcie.
Żarciki. <clears throat> Zawsze w amerykańskich filmach, jak byli jacyś księgowi, to mieli takie właśnie urządzenia.
Jakie?
No taki komputerek mały, z takim właśnie kalkulatorem jakby to wbijałeś potem i tam drukowało ci taki, wiesz, cały wykaz kosztów.
Mam takie w pracy.
Masz taki sam?
No taki kalkulator maszynę, że mam wydruk z działań, jakie wykonuję.
I liczydło. Pamiętasz liczydło?
No.
Mieliście?
No.
No, 2, 7, 6, 4.
To maszyna do pisania?
Nie, to jest jakiś faks? Co mam z tym zrobić?
No.
Co tu się dzieje?
6, 4, 4, 6, 7, 6.
Już tutaj dupa. Czegoś nie zrobiliśmy dobrze. Coś takiego do fal to mój wujek miał kiedyś.
Co?
Takie do fal coś to miał wujek kiedyś mój. Ja nie rozumiałem, o co tam chodzi. No jedyne co mamy do zrobienia to jest to. A to jest kartka do przodu albo do tyłu. Możemy zostawić ją?
No. Może musisz ten kod wykręcić.
Ale sam kręci. A nic nie mogę zrobić.
Ja też nie.
No w ogóle wyjdziemy, to już jest zablokowane. Musieliśmy wcześniej czegoś zrobić.
Ale to nie było nic do zrobienia.
No tylko kartkę odkręcania. A wcześniej się skakaliśmy po tym o 2, 7, 6, 4. Patrz. Trzeba wpisać na ten kod. 6, 4, 4, 6, 7, 6, tak?
A jak to wyzerować?
Trzeba wpisać źle.
A jak ty to wybierasz?
No. Mamy tak. 2, 7, 6, 4.
Ale jak tam nie ma 2764?
No nie, ale jest tak o. 6, 4. Nie, ojejku, co ty naciskasz?
Nic. To nie ja.
Samo poszło. 6, 4, 4 był, tak?
No.
6, 7, 6. Git?
No.
Możemy iść dalej? I co teraz? Teraz drukowanie jest? Pa.
Cebulak.
No i co z tego, że wydrukowaliśmy cebulaka?
Nie wiem. Tam anulator się pojawił. Jest jeszcze inny kod? Tam się nic nie dzieje. Na górze. Bo nie mamy światła.
<clears throat> A tu jest ten kradziej.
No właśnie.
A zadzwonić?
Ale czym?
Czym?
Tu nie mogę zadzwonić. Mogę tylko go pojawić. A co dalej? Nie wiem, chwilkę. Tam jeszcze coś jest przed tymi falami, nie?
A może tam można jakoś zmienić?
Kod? O!
Co to jest?
Nie wiem, ale zmieniłaś coś. Idziemy do przodu zobaczyć, co się stało.
Ciskaj.
Tu? <laughs> Dwa razy.
Może to i dobrze.
Co to jest?
Dzwonek.
A po co dzwonek? No, otwarło się.
Ale trzeba cofnąć.
A czemu? Przecież otwarte. A, bo nie mamy światła. O, to chyba tak.
To będziesz to?
Patrz, skoczek. Utopił się.
Świetnie.
Co mamy zrobić? Spod szkła tam nie dostaniemy tego światła? Masz jakiś pomysł?
Nie mam. Ale on zdejmował tą kopułę, jak kręcił. Nie?
Też nie dostaniemy światła.
A co tam jeszcze było?
Anulator.
I?
I nic. I skoczek.
A jak drugi raz się zadzwoni tym dzwonkiem, to co się stanie?
Nie wiem. Zadzwońmy. Który to był dzwonek? Pierwszy, tak? Ojej. Ja cofnę za daleko.
Teraz on wlezie?
Nie, teraz nie, do przodu.
Co to?
Aha.
Dzwoń jeszcze raz.
No tylko też, że się zamyka chmurka, ale my dalej nie mamy światła.
Ten klosz trzeba zdjąć.
Hmm?
Ten klosz trzeba zdjąć.
Nie.
Ups. Sorry, czat.
<laughs> Jak ten kogoś zdjąć?
No.
Dobra. Co to robiło?
No. Pochłaniacz światła.
Nie jest nam potrzebny, tak?
Nie.
A te drugie? To są te dwa ludziki narysowane, nie?
No.
Siema, Naturat.
Hi.
No nic nie robię. Czy to znaczy, że możemy przejść? Ale światło skąd my weźmiemy?
Nie wiem. Klosz jest zamknięty.
A co te fale robią?
No ja myślałam, że one klucz zdejmują.
Może zdejmują. A się trzęsie. A teraz nie. Teraz się trzęsie. Ja się trzęsie w pewnym momencie. To znaczy?
No ale co z tego?
Może to coś znaczy?
Co?
No nie wiem, może to coś robi. O.
Jak to zrobiłeś?
No głośniczek tak brzmiało i tam trzęsło się to szkło. Aż pękło. Trzeba wystarczająco długo było to zrobić. Chodźmy do przodu już całkiem.
Żona wie, że grasz. Lul.
<laughs>
Chyba wie.
Był, siedzi gra. <laughs> Ej. Co tam słychać natural?
Idziesz czy nie?
Łamę.
Po czym?
Po koszeniu.
To już pewnie ostatnia w sezonie.
Co on teraz kosił? Kukurydzę? Kukurydzę. <laughs> No wiem.
Trawę.
<laughs> Jejku. O. No co ja zrobić?
Rozmrozić.
Teraz?
Ja się pokaleczę.
Pokleczysz. Jest światło.
Ale daleko.
Blisko. O.
Czekaj. Ja muszę to... O, tak o zrobić. Teraz mam przejście, nie? Po kości na górę. Źle chyba nacisnąłem. A, tak musi się położyć. Dobra, teraz. Fajnie wychodziło nawet to, jak tłumaczyłem dialogi z gry N. A kiedy ja to robiłem? To nie?
Za dużo.
A to na dół nie trzeba zejść?
Trzeba?
Coś tu jest. O, nie trzeba ją dać? No ty pewnie gry? Niedawno rzuciłem? Nie wiem. Ale w każdym razie. Trzeba takie słyszycie mojego moda. Mam kanał YouTube. Podajcie, dawajcie lajki. Co teraz?
Na górę daj. Ale my chyba nie mamy czegoś.
Tam jeszcze jeden jest ten, klepsydra. Ona jest cała w tym. Chmurze, nie mogę jej dotknąć. Czegoś nie zrobiliśmy. O, tam trzeba, żeby się paliło. A, dobra, już wiem.
Co?
Albo nie wiem. Patrz, ja dzwonię tym.
Tu powinno być, nie?
No.
O. Zejdziemy. On zabierze stąd. Zaniesie na górę. Skoczy tam?
Nie bardzo. <clears throat> Musimy od niego zabrać.
Aha.
Pół.
Ale nam zabierze. A, to teraz muszę wyłączyć ten czarny anulator. Tak. I potem wrócimy po to. O.
Ale teraz tutaj się zjadanie załączy.
To dobrze, to weźmiemy ten zapalający i potem wrócimy tu z tym.
Ale w dół musimy iść.
Tak, ja cofnąłem. Nie.
Dzwoń jeszcze.
To jest dobrze, nie?
No.
I tam jeszcze będzie jakiś klepsydra?
Zabierze nam wszystko. Koniec gry. End of story.
Bo nie mam jak wejść na górę.
No.
Pa, jaki smok. Bibok. Do przodu.
Ja chciałam pomachać swoim widzom.
<laughs> Swoim widzom, moim widzom, <laughs> swoim.
Nie.
Wszyscy tu przychodzą dla mnie.
Mhm.
W muzeum. Ja nigdy nie byłem w muzeum takiej prehistorii, żeby widzieć faktyczne takie skamieliny. Siema Tomkins.
Hello.
A gramy z żoną.
Byliśmy za to w muzeum.